Egzaminy gimnazjalne. Do takich celów służy ta sala, w której właśnie w tej chwili przebywaliśmy.
16 grudnia pani minister sportu i turystyki Rzeczpospolitej Polskiej Joanna Mucha zwiedzała budynek Szkoły Mistrzostwa Sportowego BTS Rekord w Bielsku-Białej.
Pani posłanka Mirosława Nykiel już mi bardzo wiele opowiadała o tym miejscu, więc spodziewałam się mniej więcej tego, co zastałam, ale tak czy inaczej to nie zmniejsza tego wielkiego wrażenia, które to miejsce robi i tego, że to jest naprawdę rzecz spektakularna i naprawdę w Polsce niespotykana.
Dlaczego powstanie Szkoły Mistrzostwa Sportowego Rekord jest tak niezwykłym wydarzeniem, wiedzą dobrze uczniowie.
No to dla sportu też jest duże wydarzenie, no bo taka szkoła, no nie oszukujmy się, nie na co dzień jest budowana w dzisiejszych czasach.
Każdy ma swoje miejsce.
Tak, szafkę. Szafkę mają. Tu są szatnie sportowe. To znaczy tu się przebierają, tu mają natryski.
Przypomnijmy, zakończona we wrześniu ubiegłego roku budowa szkoły została sfinansowana całkowicie przez prywatnego inwestora, właściciela spółki Rekord Systemy Informatyczne. Po szkole i całym ośrodku Rekordu panią minister oprowadzał prezes Janusz Szymura.
W zasadzie w tym okresie, że przyjedzie pani ministra, to odświeżyliśmy. Taki wysiłek, aby prowadzić własną szkołę mistrzostwa sportowego, jest dobrym pomysłem, aby mieć dobrych sportowców, a jednocześnie trzeba umożliwić młodym ludziom jednocześnie zajęcie się sportem i nauką. Jeżeli jest to pod jednym dachem, pod wspólną kontrolą, to efekty my to widzimy i do tego mogę zachęcić również. Tak jest, ale mamy w tej chwili na obozie ekstraklasowy zespół Piasta Gliwice. To jest szósta drużyna ekstraklasy. Oni są bardzo wyczuleni na to, że musi boisko minimum tak wyglądać.
To są pojedyncze przypadki, które można pewnie byłoby na palcach jednej czy dwóch rąk wyliczać. To są przypadki takiej współpracy między biznesem a edukacją. To jest zupełnie niezwykłe, ta społeczna odpowiedzialność biznesu, o której mówiłam. No tutaj mamy naprawdę w czystym wydaniu. Wielkie wrażenie na mnie zrobił ten obiekt, wielkie wrażenie to wszystko, co tu się dzieje. Świetna rzecz.